siedemdziesiąt cztery i pół! Zapraszamy do face-offu, panowie. Panowie, panowie, dosyć! Dosyć! Drodzy Państwo! Uwaga, uwaga, uwaga! E, e, Woj- Wojtku, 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 myślę, że tutaj nie będzie face-offa. Tu bez, bez face-offa. Drodzy Państwo, drodzy Państwo, nie, e, ze względu na, na to, co się wydarzyło, tutaj nie będzie face-to-face'a. Tutaj nie będzie face-to-face'a. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Jak widzimy, drodzy Państwo, czasami emocje przejmują górę. Jednego możemy być pewni, jeżeli to wydarzyło się tutaj na ważeniu, co może wydarzyć się jutro w oktagonie, kiedy klatka zostanie za nimi zatrzaśnięta? W sensie drzwi klatki zostaną za nimi zatrzaśnięte.